Na skrzyżowaniu drogi wojewódzkiej w miejscowości Toki samochód osobowy wyjeżdżający z drogi podporządkowanej z miejscowości Toki na drogę główną nie zachował odpowiedniego bezpieczeństwa i wjechał pod nadjeżdżającego z stronę Nowego Żmigrodu tira, samochód ciężarowy, w wyniku czego został odrzucony na bok. W samochodzie tym osobowym podróżowały trzy osoby. Wszystkie trzy zostały przetransportowane do szpitala karetkami pogotowia. W tej chwili ruch całkowicie wstrzymany. Po dokonaniu oględzin przez policję tutaj usuniemy ten samochód z jezdni i, i ruch zostanie wtedy dopiero przywrócony.
W jakim stanie były osoby poszkodowane?
Osoby te były przytomne, także wydawały się w stanie ogólnie nie najgorszym, natomiast szczegółów no to nie znamy, bo, bo, bo były od razu do karetek przetransportowane.
Mhm.
Na miejscu były dwa zastępy J R G Jasło, dwa zastępy O S P z Łysej Góry i z miejscowości Toki, dwie karetki pogotowia i dwa radiowozy policji.